Witam, nazywam się Zuzanna Tomaszewska i trenuję u mistrza Marka Tyczyńskiego w klubie U K S Grom Leszno. Dzisiaj chcę Wam przedstawić akrobatykę w taekwondo. Zaczniemy od rozgrzewki, zaczynamy od lekkiego truchtu. Dołączamy kręcenie ramion w przód, w tył, na przemian i w drugą i na zewnątrz. Nadgarstki. Kręcimy jedną stopą, drugą, zmiana nogi i w drugą. Nogi na szerokość bioder i skręty tułowia. Mocno. Prostujemy ręce. Lekko poszerzamy nogi. I prawa ręka do lewej nogi i na zmianę. Ok, na jedną nogę kucamy i przechodzimy. Nisko. Trzymamy. Zmiana. Powolutku wstajemy. Kręcimy kolankami do środka, na zewnątrz. Teraz biodrami. Głęboko. Jedną, drugą. Lekki trucht.
Wahadełko. Dodajemy ręce. Z powrotem do truchtu. Skiba. Skip back. Mocno piętami o pupę. Lekki klucz. I powoli stajemy. Zaczniemy od podstawowego ćwiczenia, jakim jest przewrót w przód. Przysiad podparty. Chowamy głowę, broda do klatki i z powrotem do podporu. Jeszcze raz. Przysiad podparty, broda i do podporu. Przejdziemy teraz do przewrotu w tył. To samo, przysiad podparty, broda do klatki. Staramy się nie dotykać kolanami. Jeszcze raz. Przysiad. W przewrocie ręce do mostka. Kolejnym ćwiczeniem, jakie wykonamy, będzie przerzut bokiem, czyli tak zwana gwiazda. Podczas wypadu możemy podnieść lekko nogę do przodu, aby dodać sobie pędu. I jeszcze raz. Kolejnym ćwiczeniem, jakie wykonamy, będzie gwiazda, jednak trochę trudniejsza, ponieważ użyjemy do niej tylko jednej ręki. I jeszcze raz. Jeżeli macie z tym problem na początku, można trzymać rękę przy klatce, aby zawsze w razie czegoś opuścić ją. Kolejnym rodzajem przerzutu bokiem będzie rundak. To znaczy łączymy nogi w powietrzu i spadamy na obydwie. Dalej można robić salto, coś takiego. I jeszcze raz.
Zaczynamy pracę z przeszkodą. Ja mam na przykład tutaj taki wieniek. Wy możecie posłużyć się wszystkim innym. Pierwszą rzeczą, jaką zrobimy, będzie to przewrót w przód, jednak dalszy, inaczej nazywany lotką. Zaczniemy, zaczynamy to z pozycji stojącej. Pamiętajcie, aby się skulić, aby nie spaść na plecy. Próbujemy zrobić przerzut bokiem przez przeszkodę. W pozycji stojącej. Jeszcze raz. Wstajemy, pamiętajcie o wyrzucie nóg. Możemy również spróbować nasz przerzut bokiem, ale kładąc rękę na przeszkodzie. Wykonamy teraz gwiazdy z rozbiegu. Zaczynajmy. Wykonamy teraz z rozbiegu, ale przerzut bokiem na jednej ręce. Aby przejść do trochę trudniejszych ćwiczeń, możemy podczas przerzutu bokiem z rozbiegu próbować odrywać ręce. Zaczynamy. Aby poprawić naszą równowagę, zrobimy stanie na głowie. Zaczynamy od podporu, tym razem na kolanach. Kładziemy ręce, głowa i ręce powinny tworzyć trójkąt. Jak już położycie głowę, to nie zmieniajcie jej położenia. Aby zrobić stanie na rękach, na samym początku możemy poprosić dorosłego o pomoc. W razie upadku starajcie się zrobić mostek, tak aby nie spaść na plecy i nie doznać żadnego urazu. Wszystkie ćwiczenia, które dzisiaj wykonywaliśmy, możecie spokojnie zrobić w domu bądź na ogrodzie. Jednak pamiętajcie, że zawsze warto, aby towarzyszyła Wam osoba dorosła, dopóki nie dojdziecie do wprawy w danych ćwiczeniach. Dziękuję za wspólny trening. Unite.